Siemano YouTube! Dzisiaj mija równo siedem dni od tego, jak nagrałem filmik, do którego wam daję tutaj linka. I w tym filmiku dałem ultimatum świętemu Mikołajowi, że w tym roku musi mi prezent przynieść trochę wcześniej. I słuchajcie, pełny nadziei idę właśnie sprawdzić, czy pod moim pięknie ubranym drzewkiem świątecznym, które ubrałem już pod koniec sierpnia, <laughs> czy coś się tam dla mnie ciekawego znajduje. No i tak jak myślałem, próżny trud. Chociaż czekajcie, coś tu jest. Dla wspaniałego... <laughs> Kuźwa, co to jakiś przedszkolak rysował? Wspaniały. Follow the szambo. Ty, no stary dziad już naprawdę na stare lata zdziczał. Ale co mi tam, spróbuję. Coś tak czuję, że ten stary siwy dziad tu był. <laughs> Dobrze, że nie kazał mi nurkować w tym szambie. Tu mam włas. O, pięknie. Poznaję te wspaniałe, piękne, cudowne piktogramy. <laughs> Jaki uśmiechnięty. Ciekawe, czego chce. Aby dostać super prezent za darmo, musisz wykonać trzy zadania. Pierwsze, skoś trawę, bo zarosła. Następne znajdziesz na brzozie. Skosić trawę. <laughs> Okej. Oj, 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 Mikołaju. Zobacz, jak ja koszę tą trawę. Oj, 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 oj. <laughs> Frajer. Idę do brzozy po następne zadanie. Kurde, mógł jeszcze dziad powiedzieć, na której brzozie szukać. O, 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 jest, jest, jest. O, już taka minka mniej uśmiechnięta. Ciekawe, czego chce. Pamiętaj, by dostać super prezent za darmo, jeszcze podkreślił, no łaskę robi stary dziad. Musisz wykonać jeszcze dwa zadania. Drugie to podlej tuje, bo gorąco. Trzecie, ostatnie zadanie znajdziesz na klimatyzatorze. Podlej tuje. Okej. No zobacz, Mikołaju, jak ja tuje podlewam. Oj, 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 oj. <laughs> Loser. No, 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 no. Ostatnie zadanie. Chociaż tak jak patrzę, to ten poziom rysowniczy Mikołaja to spada wraz, kurde, z ilością zadań. Czy, czy, czy. Ostatnie zadanie, by dostać super prezent za darmo. Porządnie wygłaskaj torka. Potem po swój prezent wróć do garażu. <laughs> Jak obejrzysz, to zobacz na tył blaszaka. Okej, pędzę. Torek. Gil, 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 gil. Gili, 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 gili. Gili, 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 gili. Gili, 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 gili. No, wygłaskany.
Wygłaskany, no to lecę po prezent. No dobra, to idę do garażu. O kurde, ale numer.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
Mikołaju, jesteś kochany. Hisun. Ale prezent. Ale czekajcie, jeszcze powiedział, żeby pójść na tył garażu. Coś tam jeszcze może na mnie czeka. O, to czemu taka smutna minka? Jakaś koperta. Ojoj, i minka smutna. Nie wykonałeś zadań poprawnie, więc prezent nie jest za darmo. W środku faktura. Termin płatności siedem dni. Twój Mikołaj. A słuchajcie, tak całkiem poważnie, to jest nowa maszyna w mojej stajni, hisun Tactic pięćset pięćdziesiąt. To jest konkurent C F-ki, nóweczka prosto z salonu, kupiłem go kilka dni temu i słuchajcie, zmieścił się o dziwo w garażu <laughs> na styk, ale to oczywiście wcześniej przeliczyłem. I słuchajcie, kilka kolejnych filmików będzie też o tym sprzęcie, ponieważ wydaje mi się, że zasługuje na pewną dozę uwagi. Jest czymś, mam nadzieję, ciekawym, bo tak naprawdę jestem trochę prekursorem tego modelu w Polsce, ponieważ bardzo mało jest informacji o nim na naszym rodzimym rynku. Tak naprawdę jest to nowość, bardzo znana na rynku amerykańskim. W Polsce właściwie mamy go od kilku, kilkunastu miesięcy. Kupiłem, żeby zobaczyć, jak się będzie sprawował. Ma E P S a, czyli wspomaganie kierownicy, to jest też ciekawe. Kosztuje całkiem fajne pieniądze. Ja wam szczegóły poopowiadam gdzieś tam niebawem. Sam się muszę go troszeczkę nauczyć. E, nie wiem, co to za sprzęt. Kupiłem go na podstawie właściwie, <laughs> co was będę oszukiwał, tylko specyfikacji technicznej, ja go wcześniej na oczy nie widziałem. Po prostu zamówiłem, przyjechał do mnie, no wiem, wariat jestem. I słuchajcie, potestujemy go razem. Tak naprawdę zapraszam was już na kolejny filmik, który mam nadzieję jutro lub pojutrze się pokaże. I tak naprawdę zrobię w nim takie first impressions, pierwsze odczucia moje, bo już oczywiście jakieś mam i myślę, że może być czymś ciekawym, szczególnie w porównaniu do C F-y, która jest fajnym sprzętem, bardzo fajnym. Ma swoje przywary, ma swoje zalety, ma też swoje wady. Ten też ma swoje zalety i swoje wady. Spróbujemy odkryć je razem. Może wskażę wam też jakąś ścieżkę do jakiejś alternatywy dla C F-y, zważywszy na to, że C F A tak naprawdę na chwilę obecną w wersji podstawowej jest droższa niż ten, który na przykład ma już E P S a. I ma też kilka ciekawych rzeczy, które wam pokażę, które według mnie są naprawdę warte uwagi. Dobra YouTube, to do zobaczenia na kolejnym filmiku. Oczywiście C F A nie idzie w odstawę, dalej będzie jeździła, dalej będą filmiki z C F-y. Po prostu to jest drugi sprzęt, którym też czasami się przejadę.
O którym też troszeczkę filmików będzie. Mam też jakieś plany z tym, z nim związane, zresztą z C F-ą też. Zobaczymy, co z tego nam wyjdzie. Mam nadzieję, że na kanale, jak się pokaże kolejny quad, to też będzie czymś ciekawym dla Was. Będziecie mieć przede wszystkim jakieś, myślę, fajne porównanie. Dobra, jeszcze raz dzięki serdeczne. Do zobaczenia w kolejnych filmikach. Trzymajcie się. Cześć!